Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam taki miksik jak świąteczny kalendarz, wielką kasę, cały naród drapie zdrapki, Crazy 777, krzyżówkę XL, szczęśliwe linie, krzyżówkę za 3 zł, Super 7 i dwie po złotówce, dwa razy kasa i lotek. Wkład to 55. I zacznę od tych małych. Dwa razy kasa z numerem 159. Szukamy trzech takich samych kwot i do tego jeszcze mnożnik. Mam 1, 1, 500, 40, złotówka i 1000. I czy pomnożę? Nie pomnożę, ale złotówka jest. BB. To kolejny słonik numer 119. Szukam słonika albo dwóch. Cytryna, palma, ananas i motyl, czyli tutaj już pusto. Super siódemka z numerem 61. Szukam siódemki czarnej albo czerwonej, która mnoży razy 2. 9, 3, 4 i nie ma, czyli również pusto. To teraz krzyżówka z numerem 81, minimum 3 słowa. I szukam ID. I ID. Chyba tyle. L I C. C. Jeszcze L. Dobra, chyba tyle. K i U. K. T i B. Tu jest B, tu jest T. Więcej nie widzę. Y i H.
Ok. G i E. G i E. Ok. N i R. To jeszcze N, R. Nil pierwsze słowo. A i V. Han drugie. R było. Ok, chyba tyle i ostatnie dwie. P i J. P, J nie widzę, czyli wychodzi, że jest pusto. B. Tak jest. To teraz szczęśliwe linie z numerem 81. I szukam arbuz i garnek. Słońce i ananas. Słońce. Na końcu jeszcze. Serce i tęcza. Kwiat i księżyc. Kwiat. Słabo. Dzwon i cytryna. Truskawka i diament. Truskawka. Jeszcze tu truskawka. Klucz i śliwka. Klucz, śliwka. Tyle. Krab i złoto.
Tu obydwa, a tutaj kraby. Podkowa i trefl. Trefl i podkowa. I tu jeszcze podkowa. Pik i wiśnie. Wiśnie, wiśnie. I ostatnie dwa. Słoń i kości. Kości. Słoń, kości i słoń. Czyli wychodzi, że również pusto. Tak jest, różne kontrolne. To teraz może cały naród drapie zdrapki z numerem 7. Tutaj szukam wygrywających liczb albo traktora. I wygrywające to 52, 36, 18, 47 i 53. A moje 40 nie ma, 51 nie ma, 12 nie ma, 56 nie ma, 42 nie ma, 48 nie ma, 55 nie ma, nie ma, 16 nie ma, 43 również nie ma, kolejny rząd, 38 brak, 25 brak, 46 nie ma, nie ma, nie ma i ostatni rząd, 59 nie ma, 13 nie ma, 58 nie ma, 49 nie ma i ostatnia 57 nie ma, czyli pusto. V, F. To teraz wielka kasa. Z numerem 21 szukam tutaj złota albo worka, który daje dwukrotność. A mam 40, 8, 35, 37, 27 i 19. A moje 45 nie ma, 58 nie ma, 21 nie ma, 31 nie ma, 13 nie ma, 44 nie ma, 47 nie ma, 25 nie ma. 59 nie ma. Nie ma. 49 nie ma. 46 nie ma. 56 nie ma. 12 nie ma. Nie ma. I ostatni rząd. 15 nie ma. 39 nie ma. Nie ma. Nie ma. I 18 nie ma, czyli pusto. L, V kontrolny. To teraz weźmy Crazy 777 z numerem 6. Szukam jednej, dwóch albo trzech siódemek. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jest siódemka. Nie ma. I tu nie ma. I drugi rząd. Nie ma. Jest druga siódemka. W końcu przebudził się. Uparciuch. I tu już nie ma. I tak pod pierwszą mam dyszka i pod drugą dyszka, czyli dwie dychy. Super. Uj. Gdzież te kontrolne? GG. Dobra. To teraz może krzyżówka, a na koniec kalendarz. Krzyżówka z numerem 14. <coughs> Przepraszam, w bonusie elipsa. I szukam. C i O. W bonusie nie mam. C i O. O i O. Drugiej.
Chyba tyle. To kolejne T i U. W bonusie nie ma. U. Tu jest T. Tu jeszcze U widzę. Dobra. T i U. Ok, chyba tyle. <clears throat> K i Y w bonusie nie ma. K. Tu jeszcze K widzę. Dobra. Tu jest Y i K. Tu jest K, a tu jeszcze Y. Ok. B i V. Tu jest B. B. Jeszcze tu. Drugiej jest B. I chyba tylko jedno. H i F. H i F, tu jest F. H nie widzę. Drugiej tu jest H. I chyba tylko tyle. To kolejne Z i E. E w bonusie. Z i E. Tu jest E. Tu jeszcze E. I tu jeszcze E. Dobra. Z i E.
I tu jeszcze słabo. Kolejne M i G. W bonusie nie ma. Tu jest G, M, tu jeszcze M i tu jeszcze widzę M. I to chyba tyle. Tu G. Wychodzi, że tyle. To kolejne, oczywiście X i W. W. Ok. Tu jest W. Tu jest W. Z było. Ok. I zdaje się już ostatnie dwie. A i P. P i A. Dobra. Fuga to pierwsze. Uwaga, drugie. A, P. I tu jeszcze. Czyli wychodzi, że tutaj dwa. Drugiej. Tak pierwsza. Z było. Wychodzi, że również nie ma. Kontrolne AGU. OK. I na koniec świąteczny kalendarz z numerem 6. Szukamy gwiazdki. Kula, czapka, kominek, ciuchcia, szyszki, rękawica, kartka Skrzat, łyżwa, stroik, sanie, choinka, trąbka, świeca, oj, piernik, renifer, kożuch, dzwonek, skarpeta, anioł, sople, lizak i bałwanek. Tu szukam trzech takich samych kwot. 10, 30 i 1000, 1000, 30 i 50. I głowy Mikołaja. Oj, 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 oj. A mam konika, kontrolne, różne. Czyli na wkład 55 mam zwrotu 21. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!